Cześć! Dzisiaj o tym, że od mądrych się trzeba uczyć, a nie od głupich. Rozgorzała dyskusja po emisji materiału na temat wycinki drzew przy budowie przedłużenia ulicy Węglarza, o tym, że to krzaczory, że to nic nie warte. Popatrzcie, jakie konary tu są. A czy krzaczory nie odgrywają roli w naszym życiu? Popatrzcie, jakie krzaczory były, które zostały wycięte i to poza obszarem planowanej budowy drogi, poza poboczem tej drogi. No na litość boską, dwa tysiące pięćset drzew przeznaczonych do wycinki po inwentaryzacji, co oznacza, że to były pełnowymiarowe. Ale dlaczego o tym mówię? Bo te dwa i pół tysiąca drzew do wycinki to jest dużo więcej niż przez cały rok kompensuje się, sadzi się w ramach kompensaty za już wycięte gdzie indziej. Tu nie przewidziano ani jednego drzewa w ramach kompensaty, a żyć trzeba, oddychać trzeba. Popatrzmy, co robią politycy z naszym miastem, co robią z naszym życiem. Tak być nie może. Są inne liczne przykłady, że można inaczej. Od mądrych się uczmy, a nie od głupich. Cześć!